Wójta gminy Nadarzyn, pana Dariusza Zwolińskiego oraz dyrektora Centrum Medycznego w Nadarzynie, pana doktora Adama Chusteckiego, mam zaszczyt powitać europosłankę, panią Kamilę Gasiuk-Pihowicz, wiceminister kultury i dziedzictwa narodowego, panią Bożenę Żelazowską, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Piotra Kandybę, sekretarza stanu, zastępcę szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, pana Jakuba Stefaniaka, rzecznika praw pacjenta, pana Bartłomieja Chmielowca, wicewojewodę mazowieckiego, pana Patryka Fajdka, członka zarządu województwa mazowieckiego, panią Annę Brzezińską, Jego Ekscelencję księdza biskupa Rafała Markowskiego. Witamy serdecznie przedstawicielkę marszałka województwa mazowieckiego, panią Agnieszkę Kuźmińską. Witamy zastępcę rzecznika małych i średnich przedsiębiorców, pana Mariusza Filipka. Serdecznie witamy prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie, pana Zbigniewa Deptułę. Witam znamienitych reprezentantów świata medycyny.
Byliśmy w trakcie największego kryzysu zdrowotnego, jaki w ostatnich latach, a może i w ogóle dotknął Polskę, Europę i świat. Mówię o COVID-19.
Wszystkie nasze wysiłki w tamtym okresie były skumulowane na to, żeby wybudować ośrodek, który w tak trudnej sytuacji będzie zabezpieczał potrzeby mieszkańców gminy Nadarzyn. To, co się w tym ośrodku znajduje, to, co w tym ośrodku powstało, to, co może jeszcze nie zafunkcjonuje od razu, było pomyślane, żeby w przyszłości służyło właśnie mieszkańcom w tak trudnej sytuacji, w jakiej się wtedy znaleźliśmy wszyscy. Tak jak powiedziałem, COVID-19 też otwierał pewne możliwości. Wydawało nam się, że to jest dobry moment na podjęcie takiej decyzji, na budowanie tego ośrodka. To jest również dobry moment na pozyskiwanie pieniędzy ze źródeł zewnętrznych. Wtedy Bruksela ogłosiła program KPO. Przypomnę tylko, że jest to program, który miał służyć zwiększeniu odporności kraju na różnego rodzaju kryzysy, w tym również kryzysy zdrowotne. Dlatego też dużym wysiłkiem podjęliśmy duże starania po to, żeby spełnić wymogi, unijne wymogi dla budowy różnego rodzaju budynków szpitalnych, również zdrowotnych, tak jak ośrodek zdrowia. I przystąpiliśmy do programu JOWiSZ, starając się i wnioskując o pieniądze z KPO. Niestety w tamtych latach tych pieniędzy nam nie przyznano. Decyzją osobistą prawdopodobnie pana premiera, zaopiniowaną przez pana ministra Waldemara Budę, odmówiono nam środków unijnych na budowę tego ośrodka. Jedyną instytucją, która wtedy wyciągnęła do nas rękę w tym trudnym czasie, był Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego. Dostaliśmy 2 miliony złotych dotacji na budowę Centrum Medycznego Nadarzyn. To mniej więcej prawie 10% wartości tych środków, ale te pieniądze w tak trudnym momencie były niezwykle ważne. Dlatego teraz chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu marszałkowi Adamowi Struzikowi i panu wicemarszałkowi Wiesławowi Robuszukowi, również członkom zarządu województwa mazowieckiego, a także wszystkim radnym Sejmiku Mazowsza za przyznanie nam tych pieniędzy. Na ręce pani Ani. Pani Aniu, proszę przekazać obu panom, że to jest nasz wspólny sukces. Duże brawa, naprawdę, bo to był trudny moment dla nas wszystkich. Jeżeli jesteśmy już przy podziękowaniach, moi drodzy, nie sposób podziękować wszystkim pracownikom Urzędu Gminy, którzy do budowy Centrum Medycznego Nadarzyn się w jakikolwiek sposób, a to był ogromny sposób, przyłożyli. Przede wszystkim chciałbym podziękować dwóm moim zastępcom, panu Januszowi Rajkowskiemu i panu Tomaszowi Muchalskiemu.
I tu należy wspomnieć, moi drodzy, że Tomek Muchalski był pomysłodawcą lokalizacji budowy tego ośrodka w tym miejscu. Więc drogi Adamie, myślę, że trzeba zacząć leczyć jego achillesy, bo Lewandowski zrezygnował na chwilę z reprezentacji. Nie możemy stracić drugiego piłkarza. Nie sposób nie podziękować pracownikom referatu inwestycji Urzędu Gminy, Ani Gutowskiej, Zbyszkowi Biniendzie i Robertowi Kowalikowi. Pani kierownik referatu gospodarki przestrzennej i planowania Ani Rodkiewicz, która włożyła dużo pracy, żebyśmy mogli w tym miejscu budować. Marcie Ciarce i jej ekipie aniołków z referatu pozyskiwania środków zewnętrznych. Duże brawa dla dziewczyn i przetargów. Ogromne podziękowania dla referatu promocji, który przez cały czas służył informacją dla mieszkańców, jak wygląda ta budowa, rzetelną informację dodam, ale także przygotował dzisiejszą uroczystość, a więc podziękowania dla Doroty Głodek, dla Asi Czarneckiej, Marcina Naziębło. Naprawdę włożył ogrom pracy tutaj, zwłaszcza w momencie już samej budowy, przypilnowania tego, co się tutaj działo. Janusz, duże podziękowania, duże brawa dla Ciebie. Na ręce pani kierownik Anny Gutowskiej podziękowania dla wszystkich pracowników merytorycznych urzędu, którzy tutaj pracowali nad powstaniem tego budynku. A jest, proszę Państwa, za co dziękować, bo to 3300 metrów kwadratowych, naprawdę potężny budynek, kilkadziesiąt gabinetów, pomieszczeń, sal. Zresztą sami zobaczycie, co Wam będę mówił. Aniu, dziękuję bardzo. No i na ręce pani Ani Brzezińskiej, dla pana Adama Struzika i całego Urzędu Marszałkowskiego Sejmiku Województwa Mazowieckiego za otrzymaną pomoc i wsparcie. Bardzo dziękujemy pani Aniu. I na koniec, kochani, nie chorujcie, przychodźcie tutaj w odwiedziny. Dziękuję bardzo.
Okoliczność. Mamy tu podstawową opiekę zdrowotną, specjalistykę, mamy nowoczesną stomatologię, najnowocześniejszą stomatologię właściwie możliwą, która ma możliwość prowadzenia zabiegów w znieczuleniu ogólnym. Mamy, proszę Państwa, nowoczesną rehabilitację. Mamy możliwość prowadzenia zabiegów specjalistycznych, naprawdę bardzo pożądanych, oczekiwanych przez pacjentów, bo my to robimy dla pacjentów, dla Państwa. Trochę dla siebie też, nie ukrywam, rodziny też swoje tutaj liczymy, ale każdemu jest wolno. Natomiast to jest dla Was przygotowane absolutnie. Nie boję się spojrzeć każdemu z Was w oczy. Myślę, że mój przedmówca, pan wójt, który to jest doskonałym Menadżerem całej gminy, bardzo mocno nas wspierający w budowie, w rozbudowie, zachęcający, którym wiele, wiele godzin rozmawialiśmy nad różną strategią, ale porozumieliśmy się i tutaj przed nami stoi ten wspaniały budynek. Jeśli miałbym dodać cokolwiek do podziękowań pana wójta, to muszę to zrobić i proszę mi pozwolić, abym podziękował rzeczywiście całemu Urzędowi Gminy Nadarzyn, który nas bardzo, bardzo mocno tutaj wspierał. Ten budynek powstał, to jest nasz autorski w ogóle program. Program nasz ZOZ-u, naszego zespołu, ale i gminy. Nie znajdziecie tego nigdzie w Polsce, proszę Państwa. To jest nałożenie potrzeb pacjentów na możliwości gminy. Zrobiliśmy coś takiego, co może działać. Może tutaj być wytworzona sala operacyjna, oddział jednodniowy do dyspozycji dla wszystkich z nas czasem. To jest pokoleniowa inwestycja. Tutaj będą pracować, które osoby teraz potrzebują i też przyszłe pokolenia. I to jest czymś wielkim.
It's great, why do I sit and wait till it's gone? Oh, I tell you, I know I got enough. I've got peace and I've got love, but I'm up and I thinking I just might lose it all.
Dzisiaj tutaj z Państwem nie tylko jako europosłanka tej ziemi, ale także jako mieszkanka powiatu pruszkowskiego i naprawdę z wielką satysfakcją uczestniczę w tym otwarciu. Powiem wprost, jestem z bardzo emocjonującego szlaku kampanijnego, ale postanowiłam tutaj także być dlatego, bo potraktowałam to jako profilaktykę mojego zdrowia psychicznego. Same sukcesy, przynajmniej w trzech obszarach. Pierwszy obszar to niewątpliwie bezpieczeństwo. Jako europosłanka codziennie słyszałam każdego dnia hasło naszej polskiej prezydencji: bezpieczeństwo Polsce, Polsko, Europo. Ale dzisiaj stoimy przed budynkiem, który przypomina nam o tym, że bezpieczeństwo to nie tylko silna armia, szczelne granice, ale także bezpieczeństwo zdrowotne, czyli sytuacja, w której w trudnym momencie możemy liczyć tu, gdzie mieszkamy, na wsparcie. Drugi sukces? No to niewątpliwie samorząd. Tutaj wielkie gratulacje dla pana wójta, ale także warto wspomnieć o tej trudnej drodze, która wiodła do tego sukcesu. Przez ostatnie lata, powiedzmy to wprost, środki nie trafiały tam, gdzie są potrzeby, ale bardziej tam, gdzie są znajomi i dopiero reforma finansów publicznych wypracowana razem z prezydentem Rafałem Trzaskowskim przyniosła realne efekty. Dzisiaj 2024 rok, pierwszy kwartał.
To jest rekordowa nadwyżka finansów samorządowych, 41 miliardów złotych. Warto o tym przypominać, bo rok 2023 to niecałe 12 miliardów nadwyżki. Pomyślcie, ile takich szpitali mogłoby powstać dla porównania, dla takich ośrodków powstać. Dla porównania Szpital Południowy w Warszawie to koszt 400 milionów złotych, czyli ponad 100 takich ośrodków mogłoby powstać w całej Polsce. I trzeci sukces to jest niewątpliwie środki unijne, odblokowanie środków KPO, tytaniczny wysiłek rządu Donalda Tuska, który do tego doprowadził. Do tej pory środki KPO były jak Yeti, każdy o nich słyszał, ale nikt ich nie widział, a dzisiaj stoimy i widzimy w całej okazałości, co przynosi Unia Europejska, co przyniósł Krajowy Program Odbudowy. I naprawdę warto to docenić, że Unia Europejska stawia na bezpieczeństwo, solidarność, ale także dba o obywateli całej Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za to zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło, że mogłam tutaj uczestniczyć w tym otwarciu i życzę Państwu miłego korzystania z tego ośrodka, acz rzadkiego. Mam nadzieję, że moje przemówienie nie podniosło nikomu ciśnienia, a jeśli tak, to zostawiam Państwa w dobrych rękach.
Nadarzyn, mieszkańcy powiatu. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie mnie na tą uroczystość. To dla mnie wielki honor i zaszczyt być tutaj dzisiaj z Państwem, kiedy oddajemy w ręce Państwa i dla Państwa, ale przede wszystkim, Panie Dyrektorze, drogie służby medyczne, bo to Wy jesteście tutaj gospodarzami, ten ośrodek, który jest taką naszą wizytówką, jak jesteśmy odważni jako samorządowcy. Panie wójcie, wtedy, kiedy rzeczywiście był COVID, kiedy niepewne były źródła finansowania, pan wspólnie z radnymi podjął to wielkie dzieło. I kiedy kilka miesięcy temu wspólnie z panem wójtem i z panem wicewójtem biegaliśmy jeszcze po budowie, sprawdzając stan robót, pan wójt deklarował, że w końcu maja tego roku będzie otwarcie tego obiektu. Bo jak coś samorządowcy, a zwłaszcza samorządowcy z Nadarzyna deklarują, to tak się dzieje.
Dla tych wszystkich, którzy przysłużyli się powstaniu tak pięknej placówki. Zawsze pamięcią wracam, jak ja byłem młodszy, 20-30 lat temu, jak wyglądały tego rodzaju placówki, jak były słabo wyposażone. Więc zrobiliśmy jako Polacy, jakie całe społeczeństwo, wielki krok do przodu. Nie ma porównania to, co było kiedyś, a teraz. Przed nami oczywiście wyzwania, temat profilaktyki uzależnień, później diagnostyki i leczenia. Mam nadzieję, że ta placówka przysłuży się właśnie tym wszystkim ważnym dla Polski, dla naszego społeczeństwa rzeczom. Dziękuję Wam serdecznie za wszystko i zapraszam do Sejmu. A, i jeszcze jedna rzecz, kawiarnia. Będzie ona czy nie?
Za to, że pomimo trudu i trudności Podjęliście tą współpracę z marszałkiem województwa i udało się tą piękną inwestycję zbudować. To jest element budowania, to o czym mówiła pani europoseł, budowania bezpieczeństwa, bezpieczeństwa zdrowotnego Polski, co konsekwentnie jest budowane od 1,5 roku, ale tutaj pokazujecie Państwo, jak w tej mniejszej społeczności możecie zapewnić wszystkim mieszkańcom w pełni opiekę koordynowaną, bo to, co tutaj słyszałem, i podstawowa opieka zdrowotna, 20 tysięcy pacjentów, i specjalistyczna opieka, i na bardzo wysokim poziomie opieka stomatologiczna i wiele, wiele innych możliwości, także serdeczne gratulacje.
Szanowny Panie Dyrektorze, z okazji uroczystego otwarcia Centrum Medycznego Nadarzyn, Samodzielnego Publicznego Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej, na Panów ręce przesyłam gratulacje dla lokalnego samorządu, dyrekcji i pracowników placówki oraz mieszkańców. Przedsięwzięcie to jest niezwykłym sukcesem całej wspólnoty. Dzięki ogromnemu wysiłkowi organizacyjnemu i finansowemu miejscowych władz oraz efektywnemu wykorzystaniu dotacji przyznanej przez samorząd województwa mazowieckiego zrealizowana została inwestycja, która nie tylko obecnie, ale także w perspektywie długoterminowej będzie służyć poprawie bezpieczeństwa zdrowotnego miejscowej społeczności. Pacjenci zyskają lepszy dostęp do nowoczesnych usług medycznych i komfortowe warunki leczenia. Podzielam dumę władz i społeczności Nadarzyna oraz dyrekcji zespołu placówki z tego imponującego obiektu, w którego trzech skrzydłach znajdują się część specjalistyczno-diagnostyczna, rehabilitacyjna i podstawowa opieka zdrowotna. Na podkreślenie zasługuje różnorodność realizowanych tu świadczeń, obejmujących konsultacje lekarskie w zakresie wielu specjalności, terapię psychologiczną, diagnostykę z wykorzystaniem zaawansowanej aparatury, zabiegi rehabilitacyjne, a także procedury medyczne i chirurgiczne wykonywane w ramach szpitala jednodniowego. Wierzę, że przestronne sale, wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt, zapewnią całemu zespołowi centrum dobre warunki pracy, sprzyjające pełnemu wykorzystaniu jego wysokich kwalifikacji. Powodem do uznania jest również funkcjonalne i atrakcyjne estetyczne otoczenie budynku, obejmujące parking z miejscami dla karetek, drogi dojazdowe, chodniki i nowe nasadzenia zieleni. Cieszę się, że w projekcie obiektu i terenu wokół niego uwzględniono potrzeby osób z niepełnosprawnością. Doceniam także fakt, że zastosowane zostały rozwiązania służące ochronie środowiska. Zakończenie tej wyczekiwanej inwestycji to realizacja wspólnego marzenia społeczności Nadarzyna i powód do ogromnej satysfakcji. Wszystkim Państwu życzę ziszczenia nadziei związanych z otwieraną dziś placówką. Z wyrazami szacunku Mariusz Frankowski, wojewoda mazowiecki. Dziękuję.
Dziękuję panu.
Mazowieckiego, dlatego że dostają gmina i powiaty dofinansowanie właśnie z tego instrumentu na ważne zadania dla mieszkańców. Z tego miejsca, panie wójcie, panie dyrektorze i wszyscy państwo, wszyscy mieszkańcy, gratuluję państwu tej inwestycji. Tak jak powiedziała pani europoseł, to jest inwestycja w bezpieczeństwo medyczne. My dzisiaj, jako też społeczeństwo, Które się starzeje, no nie możemy oszukiwać i udawać, że nie, bo 37% za chwilę społeczeństwa to będą ludzie w wieku 60+. Więc dbanie i też budowanie placówek tego typu medycznych jest niezwykle ważną decyzją.
Szanowny Panie Wójcie, Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczyste otwarcie Centrum Medycznego Nadarzyn, Samodzielnego Publicznego Gminnego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Nadarzynie. Wczoraj z dumą obchodziliśmy jubileusz 35-lecia odrodzonego samorządu terytorialnego. W tym wyjątkowym czasie jestem szczególnie dumny z osiągnięć mazowieckich miast i gmin. Władze samorządowe gminy Nadarzyn mogą pochwalić się szeregiem zrealizowanych na przestrzeni ostatnich lat śmiałych i ambitnych inwestycji. Doskonałym tego potwierdzeniem jest oddawany dziś do użytku imponujący obiekt Centrum Medycznego. Trzykondygnacyjny obiekt to doskonały przykład przyszłościowego budownictwa, tworzonego z myślą o komforcie użytkowania i bezpieczeństwie pacjentów. Dzięki efektywnej współpracy z przedstawicielami Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Nadarzynie mieszkańcy gminy zyskają dostęp do spełniających najwyższe standardy usług medycznych, w tym diagnostyki obrazowej i rehabilitacji. Gratuluję otwarcia nowoczesnego centrum. Jestem pełen uznania dla profesjonalizmu, rzetelności i pasji w działaniu wszystkich osób zaangażowanych w realizację inwestycji. Bardzo się cieszę, że udało się ją zrealizować przy wsparciu samorządu województwa mazowieckiego. Z wielką satysfakcją przekazaliśmy na ten cel wsparcie finansowe z budżetu Mazowsza w kwocie 2 miliony złotych. Nowo otwarte centrum będzie z pewnością jedną z wiodących placówek opieki zdrowotnej w powiecie pruszkowskim oraz wpłynie na zwiększenie dostępności i jakości świadczeń medycznych w naszym regionie. Dzisiejsza uroczystość jest ważnym wydarzeniem w historii Nadarzyna. Serdecznie pozdrawiam wszystkich jej uczestników, życząc odczuwania dumy i radości ze wspólnych sukcesów i dokonań. Z wyrazami szacunku Adam Struzik. Pozwolę sobie jeszcze od siebie, proszę Państwa, powiedzieć, że przy okazji jakichkolwiek życzeń zawsze życzymy sobie zdrowia. My nie dość, że mamy dużo ciepłych słów, które przekazują nam ludzie i życzą tego zdrowia, to mamy też profesjonalną kadrę, która o nas dba. A mając to zdrowie, które mamy, nie dziwne, panie wójcie, że jesteśmy skazani na sukces. Powodzenia, tak trzymać.
Pani Agnieszka.
Satysfakcją też trzeba powiedzieć o tym, że o tym obiekcie mówi się w regionie i my wszyscy radni, którzy poparli tą inwestycję, mamy ogromną satysfakcję i dumę z tego, że poparliśmy tą inwestycję. Również serdecznie chcę podziękować panu wójtowi za współpracę przy budowie tego obiektu. Chcę podziękować za realizację. Nie było łatwo, ale zawsze kiedy mamy tak duże nakłady finansowe, to nie jest nigdy łatwo. Chcę podziękować za Gospodarskie Oko, za to, że dobiegliśmy do końca tej inwestycji. Dzisiaj się możemy tym cieszyć, ale możemy dzisiaj wspólnie dać mocny krok w przyszłość, jeśli chodzi o ochronę zdrowia w gminie Nadarzyn. I słowo do pana dyrektora. Dziękuję również za ten finisz i życzę wszystkiego dobrego.
Państwu, że przeczytam. Inwestując w zdrowie mieszkańców, inwestujemy w przyszłość całej wspólnoty. Podziękowania dla pana Adama Chusteckiego, dyrektora Centrum Medycznego Nadarzyn. W uznaniu za szczególne zasługi na rzecz rozwoju infrastruktury zdrowotnej gminy Nadarzyn składamy serdeczne podziękowania za inicjatywę i nadzór nad realizacją inwestycji nowego Centrum Medycznego. Z wyrazami szacunku uznania personel Centrum Medycznego Nadarzyn. Dziękujemy, panie dyrektorze.
Które rządzą się przede wszystkim zasadą miłosierdzia, takim miejscem jest ten dom. I rzekłbym, że to Centrum Medyczne Nadarzyna to przede wszystkim dom miłosierdzia, w którym na co dzień miłosierdzie będzie tak naprawdę rządziło. Będą przychodzili ludzie dotknięci bólem, cierpieniem, samotnością, a więc tym najtrudniejszym doświadczeniem ludzkim, a z drugiej strony będzie pan dyrektor i znakomity zespół ludzi, którzy będą nieśli tym ludziom pomoc. Nie tylko w sensie medycznym, ale również takim czysto ludzkim. Ludzie dotknięci słabością nie będą czuli się samotni. Panie wójcie, bardzo gorąco dziękuję i jednocześnie gratuluję. Mogę powiedzieć tak, ten dom, to Centrum Medyczne Nadarzyn jest po prostu perfekt.
To zapraszam ze mną. Tu, aha, bo to już tamta grupa. Także ja zapraszam drugą grupę, zapraszam tu. Zapraszamy, pójdziemy teraz na pierwsze piętro. Nie wiem, ta grupa chyba już coś zeszła na dół. Tak, byłam. Można otwierać drzwi, proszę Państwa, wchodzić, oglądać. Zachęcam, proszę bardzo. Dzień dobry. Tak, tu okulistyczny. Tak, na razie mamy komercyjnie do medycyny pracy, ale uda się pozyskać kontrakt, to będzie też.
Codziennie.